Zastanawiałeś się kiedyś, jak nagrać podcast, jak nagrać film na YouTube? Jeśli tak, ten film jest dla Ciebie. Co prawda w tym będziemy zajmować się głównie audio, jeśli chodzi o nagrywanie podcastu czy filmu. Cześć, ja jestem Hubert Siembida, a w tym filmie pokażę Ci, co przygotować, czego potrzebujesz, co jest po prostu potrzebne do tego, żeby nagrać dźwięk do takiego podcastu i lokalnie w takim miejscu jak ja, czyli przy biurku, przy komputerze, czy właśnie w plenerze, na przykład w jakimkolwiek miejscu, gdzie możemy ustawić mikrofony i zrobić nagranie, na przykład w kawiarni, czy jakiś brzeg, jakaś plaża, cokolwiek, jakakolwiek jest wizja na Twój podcast, czy na Twoje nagranie. Więc przechodząc do technicznej strony, jeśli chodzi o nagrania i podcast, są rzeczy, których na pewno potrzebujemy, żeby nagrać tego typu wideo czy audio. Po pierwsze i najważniejsze, przede wszystkim potrzebujemy mikrofonów. Zależy, czy jest to jednoosobowe show, czy parę osób, zależy, ile osób po prostu bierze udział w tym, tyle mikrofonów musimy przygotować, tak będzie po prostu najlepiej, jeśli każde źródło dźwięku, każda osoba będzie miała swój własny mikrofon, wtedy to audio po prostu brzmi najlepiej. Jeśli chodzi o mikrofony, których możemy używać, jest naprawdę wybór bardzo szeroki. Generalnie albo mikrofony krawatowe, albo mikrofony, tak jak ja mam, dynamiczne na ramieniu czy statywie. Ewentualnie możemy używać jeszcze mikrofonów pojemnościowych ustawionych na przykład na środku stolika czy czegoś, co jest pomiędzy rozmówcami. Kolejna rzecz, bez której na pewno nie uda nam się dobrze nagrać takiego dźwięku, są to po prostu słuchawki. Para słuchawek będzie nam konieczna do tego, żeby a. nasłuchać tego, co nagrywamy już na etapie nagrywania i b. potem po prostu przy edycji, przy montażu tego dźwięku, żebyśmy mieli jakiekolwiek pojęcie o tym, jak to wszystko brzmi, żebyśmy mogli podjąć decyzję a propos korekcji, kompresji i miksu różnych mikrofonów, bo wiadomo, każdy do tego mikrofonu będzie mówił po prostu inaczej. Trzecia rzecz, która też na pewno jest absolutnie konieczna do nagrania podcastu, żeby nagrać dźwięk potrzebujemy albo komputera, albo rekordera zewnętrznego. To, którego rozwiązania użyjemy, zależy po prostu od nas i od warunków, jakie mamy. Wiadomo, w studiu jak najbardziej komputer jest najlepszym rozwiązaniem. Mamy wtedy bardzo dużą możliwość nagrywania. Możemy używać wtyczek już przy nagrywaniu, ale na przykład jeśli chcielibyśmy nagrywać taki podcast w plenerze, to nie zawsze warto ze sobą zabierać laptopa. Czasami wystarczy taki mały rekorder typu Zoom czy Tascam. Tam wpinamy 2 czy 4 mikrofony i nagrywamy po prostu surowe ścieżki prosto na ten rekorder. Następna rzecz, a właściwie nie rzecz, tylko program, którego koniecznie potrzebujemy, jest to jakiegoś rodzaju stacja robocza audio, czyli taki program DAW. W tym programie możemy i nagrywać, i obrabiać ten dźwięk, tak żeby wszystko brzmiało tak, jak powinno. Możemy nagrywać wielościeżkowo w takim programie, na przykład 4 mikrofony naraz, to bardzo ułatwia nam potem edycję tego podcastu. Możemy też potem edytować te dźwięki tak, jak chcemy, nakładać efekty. To też jest bardzo fajne rozwiązanie w porównaniu do nagrywania po prostu wszystkiego w ścieżce stereo.
Te rzeczy, te przedmioty właściwie zamykałyby taki podstawowy podcast w stylu tylko audio. Natomiast tylko audio czasami jest dosyć nudne, czasami po prostu lubimy sobie na coś popatrzeć, kiedy ktoś o czymś rozmawia. Dlatego rzeczy, które też ewentualnie możemy do tego zestawu dorzucić, będzie to aparat, tak żeby po prostu nagrywać wideo do tego podcastu. Czasami dużo przyjemniej nam się ogląda taki podcast, jeśli faktycznie możemy go obejrzeć, a nie tylko słuchać. No i oczywiście, jeśli nagrywamy też wideo, potrzebujemy software'u do edycji wideo. Jest parę darmowych programów, takich jak na przykład DaVinci Resolve. Ja właśnie tego programu używam. Także najpierw będziemy edytować nasze audio w programie do edycji audio i potem ścieżkę, która jest już zmiksowana, renderujemy ją w stereo i tą ścieżkę stereo potem możemy wrzucić do edycji wideo, tak żeby zsynchronizować dźwięk z aparatu z dźwiękiem z naszego nagrania z rekordera czy z komputera i powstanie nam bardzo dobrze brzmiący oraz wyglądający program. Jeśli mamy wszystko, czego potrzebujemy do nagrania naszej wersji, czy jest to audio, czy wideo, pozostaje to wszystko ustawić. Wiadomo, jeśli mamy tylko jeden aparat, to ustawiamy go na kadrze po prostu na wszystkich, tak żeby cały plan rozmowy był widoczny. Oczywiście mikrofony podłączamy, każdy osobno, tak by było najlepiej, i nagrywamy je wielościeżkowo. Jednak nie zawsze może być taka możliwość, dlatego czasami trzeba będzie po prostu wpiąć je wszystkie w mikser na przykład i nagrać jedną ścieżkę stereo. Natomiast jeśli nasze show jest tylko jednoosobowe, no to wiadomo, podpinamy nasz mikrofon w wejście w naszym interfejsie, w naszym mikserze, czy używamy mikrofonu na USB, wtedy podpinamy po USB, zależy co mamy. No i oczywiście przygotowujemy tą ścieżkę audio do nagrania w programie do. Ja używam i szczerze polecam programu Reaper. To jest program, który kosztuje $60 za licencję i działa świetnie jako wielościeżkowa stacja do obróbki, do miksu, po prostu do wszystkiego. Jeśli chodzi o darmowe programy, no to wiadomo, króluje Audacity, także tam możemy nagrać i tak tylko jedną ścieżkę, tak mi się wydaje, więc ustawiamy tyle, ile możemy nagrać nasz mikrofon, czy po prostu sesję stereo z paru mikrofonów z naszego podcastu. No i oczywiście po zakończonym nagraniu pozostaje to wszystko poskładać do kupy, także audio najpierw powinniśmy obrabiać tak, żeby wyprodukować bardzo dobrze brzmiącą ścieżkę, albo jeśli mamy taką możliwość, na przykład tak jak w DaVinci Resolve i każdą ścieżkę nagrywaliśmy osobno, możemy je wrzucić jako osobne źródło audio do programu do montażu wideo, jeśli nagrywaliśmy też wideo i wtedy możemy sobie edytować i wideo, i audio naraz. Jeśli mamy tylko audio, no to zdecydowanie polecam stację roboczą audio właśnie typu Reaper. Tam zajmujemy się całym naszym dźwiękiem, dodajemy efekty, których myślimy, że potrzebujemy, które uważamy, że poprawią brzmienie naszego podcastu. Po dopasowaniu brzmienia możemy ten projekt eksportować i przygotowywać oczywiście do wrzucania. Najbardziej popularna forma eksportu, jeśli chodzi o audio, no to oczywiście 48 kHz, Wave, 16-bitowy. Możemy bez problemu wrzucać na różne platformy, Chyba że wymagana jest MP3, ale raczej Wave to jest podstawa. Jeśli chodzi o wideo, no to wiadomo, to żeby nasz obraz wyglądał w miarę przyzwoicie, nie musi to być jakość kinowa. Ważne, żeby było widać to, co dzieje się na ekranie, kontakt między rozmówcami, ale najważniejsza rzecz, jeśli chodzi o audio i wideo, to jest fakt, żeby audio i wideo były zsynchronizowane. Jeśli dźwięk się nie zgadza z obrazem, no to jest to bardzo odrzucające wrażenie, dlatego warto się przyłożyć do tego, żeby zsynchronizować ten dźwięk i obrabiać albo ścieżkę stereo przygotowaną wcześniej w programie do obróbki audio, albo obrabiać wszystkie ścieżki osobno w programie do obróbki wideo i tam dopasować je wszystkie do naszej ścieżki, która wychodzi z aparatu. Tam nagrywamy dźwięk, który się odbywa i jest synchronizowany razem z filmem i do tego musimy dosynchronizować potem dźwięk nagrywany z mikrofonów. No i właśnie, tak wygląda proces. Jeśli chodzi o nagrywanie podcastu, czy rozmowy, czy filmu, to są rzeczy, na których musimy się skupić, których potrzebujemy, żeby ten materiał wyszedł nam na jak najlepszym poziomie. Wiadomo, nie wyjdzie on nam od razu na najwyższym możliwym poziomie. Po prostu to są rzeczy, które musimy wypracować, musimy po prostu próbować, nagrywać, edytować, tak żeby wszystko, co robimy, nasze możliwości edycji i nasze umiejętności cały czas rosły, tak żebyśmy uczyli się czegoś nowego i w każdym następnym filmie, odcinku, epizodzie coś było trochę, nawet minimalnie trochę lepiej niż w poprzednim. To jest po prostu etap, który musimy przejść, etap nauki. Jeśli nauczymy się rzeczy, które nam pasują, bo my wolimy w ten sposób pracować, no to wiadomo, że będzie nam się to robiło i szybciej, i efekt finalny będzie lepszy, a niekoniecznie będą to metody, którymi chcą pracować inni ludzie robiący to samo. Jeśli któryś z etapów, coś z przygotowania, coś innego, coś jeśli chodzi o nagranie czy edycję, było niejasne, dajcie znać w komentarzu, napiszcie, co jeszcze chcielibyście wiedzieć, albo odpiszę i wytłumaczę to w komentarzu, albo przygotuję o tym osobny materiał zajmujący się po prostu tym tematem szerzej, tak żeby można było się dowiedzieć jak najwięcej z tego. Jeśli jesteś zainteresowany większą ilością filmów o home recordingu, o nagraniach, o mikrofonach, o wszystkim, co jest związane z tym, ze światem podcastu, muzyki czy nagrań, zobacz te dwa filmy, może jest w nich coś interesującego, czego chciałbyś się nauczyć. W tym filmie to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym. Na razie. Pał.